Cześć, ja jestem Autovloger i zapraszam Was do kolejnego odcinka, w którym przetestuję Renault Lagunę drugiej generacji. Samochód zadebiutował w 2001 roku. W podobnym czasie zadebiutowało też Renault Vel Satis. Była to zupełnie nowa stylizacja w porównaniu do poprzednich modeli, rewolucyjna. Auto było produkowane do 2007 roku, a w 2005 roku przeszło drobną modernizację. Zmieniono przede wszystkim pas przedni, przednie reflektory, przedni zderzak i tylne lampy. Pod maską Renault Laguny 2 mogą pracować zarówno silniki benzynowe, jak i silniki wysokoprężne. Podstawowa jednostka benzynowa to silnik 1.6, który generuje moc od 107 do 115 koni, a najmocniejszy benzyniak to 3-litrowy V6, który generuje moc od 207 do 210 koni mechanicznych. Silniki, które warto polecić, to m.in. jednostka 1.6 i 1.8. Trzeba jednak pamiętać, że w przypadku tych dwóch silników często występuje problem z oprogramowaniem. Warto też rozważyć zakup Laguny z silnikiem dwulitrowym, ale pod warunkiem, że nie będzie to silnik dwulitrowy z symbolem IDE, bo w tym silniku jest bezpośredni wtrysk paliwa, który stwarza niestety wiele problemów w eksploatacji, no i lepiej tej jednostki unikać. Z kolei najmocniejszy silnik, 3-litrowa benzyna, ma problemy z cewkami zapłonowymi. No i oczywiście jest wymiana rozrządu, jest tam przewidziana co 120 tysięcy i jest to dość drogie, bo jest to silnik V6 bardziej skomplikowany niż tradycyjna jednostka R4, więc trzeba się liczyć z większymi kosztami eksploatacyjnymi. Jeżeli chodzi o silniki wysokoprężne, to pod maską auta mogą pracować właściwie trzy jednostki. Podstawowa to silnik 1.9, który niestety ma problemy z turbosprężarką, właściwie z jej smarowaniem, z wtryskiwaczami oraz z panewkami. Z kolei silnik dwulitrowy, który występował po liftingu, ma problemy z panewkami i problemy z zapychającym się filtrem cząstek stałych. W silniku 2.2 dCi produkcji Isuzu zastosowano wadliwy układ recyrkulacji spalin. Czasami dochodzi również do deformacji kolektora dolotowego. Przy zakupie Renault Laguna 2 warto zwrócić uwagę również na to, z jakiego kraju pochodzi dany egzemplarz. Najwięcej egzemplarzy jest oczywiście z Francji, tylko trzeba pamiętać o tym, że większość tych aut jest tak naprawdę rozbitych, właściwie wszystkie są rozbite, tylko część z nich jest rozbita delikatnie, także jeszcze można coś z tego auta zrobić i dalej nim jeździć, nie ma największego problemu, jeżeli jest to jakieś drobne otarcie parkingowe, zderzak uszkodzony czy reflektor, to da się to zrobić tak, że auto będzie jeździło i będzie ono jeszcze bezpieczne, a jeżeli kupicie auto mocno rozbite, to prawdopodobnie będą z nim problemy, jeżeli chodzi o układ elektryczny. No i oczywiście odradzam takie egzemplarze.
Nie liczcie na to, że kupiony przez Was samochód będzie miał poniżej 200 tysięcy przebiegu, bo tak naprawdę większość egzemplarzy, zwłaszcza jeżeli chodzi o diesle, to przebieg nawet 300 tysięcy mają już dawno za sobą. Oprócz problemowych silników diesla, największą bolączką Laguny jest skrzynia biegów. Jeżeli chodzi o manuale, to często zdarzają się przypadki wyciekania oleju ze skrzyni biegów w wyniku uszkodzenia uszczelniacza. No i przez to najpierw psują się łożyska, a jeżeli odpowiednio wcześniej tego nie zauważycie, to zatrzecie skrzynię. W zawieszeniu najczęściej psują się sworznie wahacza z przodu, a z tyłu najszybciej poddają się łożyska. Oprócz tego zdarzają się również problemy z kartami Hands Free i z czujnikami ciśnienia w oponach. W samochodzie zdarzają się również problemy z elektrycznie podnoszonymi szybami, z elektrycznie ustawionymi lusterkami oraz z centralnym zamkiem. Narzekać można również na trzeszczące plastiki deski rozdzielczej oraz na szybko wycierającą się kierownicę i gałkę zmiany biegów. Trwałością nie grzeszy również panel klimatyzacji, w którym czasami wypalają się piksele. Z kolei do zalet Renault Laguny należy zaliczyć przede wszystkim komfortowo zestrojone zawieszenie, przestronne wnętrze, bardzo atrakcyjną cenę w porównaniu na przykład do Hondy Accord czy do Volkswagena Passata. No i oczywiście w miarę przystępne ceny części zamiennych. Samochód ma też bardzo dobre zabezpieczenia antykorozyjne, ale kluczem do sukcesu są tak naprawdę tutaj elementy plastikowe, które zastosowano do wykonania karoserii auta i dzięki temu jest mniej potencjalnych miejsc, gdzie może się korozja pojawić. No i samochód właściwie nie koroduje. Na dzisiaj to już wszystko, a my widzimy się już wkrótce.